W handlu i w polityce jest zawsze tak, że każdy dąży do monopolu. Albo do monopolu władzy, albo do monopolu sprzedaży swoich wyrobów, czy tam swoich produktów. I w jednym i w drugim przypadku nikt nie lubi konkurencji. Konkurencję już dawno minęły czasy, kiedy konkurencję się likwidowało lepszym produktem, czy tam lepszą polityką. W tej chwili się konkurencję likwiduje na każdy możliwy inny sposób, a najlepiej w sposób administracyjny. I moim zdaniem ACTA to był cichutki sojusz między światem polityki a światem wielkiego biznesu, w którym jedna i druga strona chciała osiągnąć swoje korzyści. To znaczy biznes chciał ograniczyć możliwości sprzedaży produktów przez jakąkolwiek konkurencję i mieć monopol na sprzedaż swoich produktów. Natomiast politycy mieli ochotę na utrzymanie monopolu władzy i mieli w zamian za cichutkie przepchnięcie. Pamiętajmy, to nie jest traktat ani wielka, tylko to jest umowa międzynarodowa, a nie traktat, który wymaga różnych prawnych ruchów i propagandowych, nazwijmy to medialnych ruchów wcześniej, no i przyzwoitości politycznej, że jak gdyby dyskusji przed, a nie dyskusji po. W każdym razie ta umowa miała zostać cichuteńko przepchnięta, a potem już by było trudno. Jedni by mieli sprzedaż wszystkiego, na co mają patent. Pamiętajmy, że to nie jest tylko ACTA, to nie jest internet, ale ACTA to jest przede wszystkim leki i cała farmaceutyka. To jest de facto zniknęłyby te tanie leki generyczne, tylko zostałyby te drogie. To są na przykład części samochodowe, tanie. To ja nie mówię o podróbkach, ja mówię po prostu o solidnych, porządnych częściach, tylko nie markowych. To jest, nie wiem, jakby było z obuwiem na przykład. Bo ktoś by się okazało, że ktoś ma na coś patent i dalej już nie można i tylko on może sprzedawać. I tu by się prawdopodobnie masa różnych patentów wykryła przy okazji, nagle by się okazało, że ktoś ma patent, a dopiero potem gdzieś tam w ciszy jest internet. I moim zdaniem internet, a w zasadzie wzięcie go za mordę, to była cena, którą wielki biznes zaoferował, to była właściwie nagroda, którą wielki biznes zaoferował politykom w zamian za to, że będą popychali tą umowę, podpiszą i jak gdyby klamka zapadnie. Natomiast wielki biznes zostanie. I wówczas by się zaczęło właśnie ograniczanie wszelkiej produkcji, ograniczanie I, że tak powiem, dojenie już ludzi to już na dużą skalę, dlatego że jeżeli ktoś miałby patent, to by miał monopol. Jeżeli by miał monopol, no to by nikt więcej nie mógł produkować i albo by płacił licencję bardzo wysoką, tyle ile by monopolista podyktował, albo by w ogóle był wyparty z rynku. Straciłby tylko na tym klient. Nic poza tym. Na szczęście jakoś ACTA się zaczynają sypać. Jest tylko duże niebezpieczeństwo, że ACTA to jest plan A, ale teraz wchodzą powolutku w życie albo wchodzą już, pojawiają się plany B, to znaczy powolne albo robienie jak gdyby ACTA w kawałkach i w różnych innych aktach prawnych, ale w gruncie rzeczy prowadzące do tego samego, to znaczy do ograniczenia internetu, do pełnego monopolu inwigilacji w tymże oraz do tworzenia niczym nieograniczonego monopolów na różne produkty i na różne wyroby. Czyli jak gdyby ACTA tylko rozdrobnione, a nie w jednym dokumencie.